Witam cię, Rodos.
Witam. Jesteśmy,
Powiedz, gdzie teraz idziemy?
jesteśmy w porcie już w Gdyni, nad Bałtykiem. Czekamy w kolejce na odprawę. Pierw musimy auto zaparkować na promie, a później zobaczymy, co będziemy robili na promie, ponieważ jest sporo, sporo atrakcji, jakieś koncerty na żywo, jakieś restauracje tu są i różnego typu rozrywki. Możesz pokazać port, jak ładnie to wygląda. Żurawie wielkie, gdyńskie. Czekamy w długiej kolejce.
To jest zapakowany samochód. Tutaj Romuald. Witam cię, Tomku.
A więc Real zbroi się po zęby Cristiano Ronaldo, a także Kaká.
Co słychać?
Wszystko ok.
Gdzie jedziemy?
Z Milanu za sześćdziesiąt pięć milionów euro.
Do Karlskrony.
Na koniec tenis i spory sukces Urszuli Radwańskiej.
Cześć, Mateusz.
Polka pokonała dziś Czeszkę Petrę Cetkowską i awansowała do ćwierćfinału turnieju na trawiastych kortach w Birmingham.
Co tam?
Mecz Radwańskiej trwał.
On już podpłynął?
Co jeszcze powiesz?
Co? No czekamy, aż dopłynie. Właśnie chciałbym zobaczyć, jak on dopływa, ale chyba nie zobaczymy.